Dzięki.
Aż mi grę zlagowało.
Ten to... To ma... No chyba tobie. A ten co leci. Weź, przestań tym walić.
Dobrze, dobrze.
Bo to...
Foxy.
Wojna.
Daj lata.
<laughs>
W końcu. No ku... Przestań, jak to się ustawi.
A ci trafiłem tym?
Czemu on tym lata? Czemu ty... Czym lata? Czemu ty wyglądasz tak dziwnie?
Wiem drzwi. Ała.
Brawo.
Ty, a co na, a co na wenty? Żeby się mogły też otwierać. Materac.
Nalot. No ty dzieciu. Mam wam, robiłem wam nalot. <laughs> Dzień dobry. Nie. Ścierwo.
Ale ty traf tym, stary.
Taki niż, twoje, niż twój umysł.
Jak ja lagów nawet nie mam.
A ja masz, a no, ze śmietnika.
Au.
Ja powiedział, że nie mam cela.